Event Casino Star stanął pod znakiem zapytania. Na wstępie jeszcze tylko zaproszę Cię do zasubskrybowania kanału, aby nie pominąć żadnego filmu, a teraz zaczynamy materiał. Niedawno powstała Federacja Casino Star, która miała polegać na grze w karty, która do złudzenia przypominała grę w pokera, a wręcz można powiedzieć, że nią jest, stanęła pod ogromnym znakiem zapytania. Jak się okazuje, strona internetowa Federacji została zablokowana przez polski rząd z racji na związek z hazardem, a zamiast strony ładuje się nam komunikat. Uwaga, próbujesz się połączyć z nielegalną stroną internetową. Dostęp do strony został zablokowany. Ta domena internetowa została wpisana do rejestru domen służących do oferowania gier hazardowych niezgodnie z ustawą o grach hazardowych. Pełna lista nazw domen wpisanych do rejestru jest dostępna na stronie hazard kropka m f kropka gov kropka p l. Uczestnictwo w nielegalnych grach hazardowych jest przestępstwem skarbowym. Udział w zagranicznej grze hazardowej lub w grze hazardowej urządzonej lub prowadzonej wbrew przepisom ustawy o grach hazardowych lub warunkom koncesji lub zezwolenia podlega karze grzywny do stu dwudziestu stawek dziennych. Uczestnik nielegalnie urządzonej gry hazardowej podlega też karze pieniężnej w wysokości stu procent uzyskanej wygranej bez pomniejszania o wypłacone stawki. Legalnie można uczestniczyć jedynie w grach urządzonych przez podmioty posiadające zezwolenie na domenach wymienionych na stronie portalu podatkowego. Federacja Casino Star na swoim Instagramie wydała już oświadczenie na temat zaistniałej sytuacji, a w jego treści możemy przeczytać. W dniu dwudziestego października wskutek wzmożonego ruchu na naszych stronach zostaliśmy wychwyceni przez algorytmy Krajowej Administracji Skarbowej i, jak sądzimy, niesłusznie dopisani do rejestru domen służących do oferowania gier hazardowych niezgodnie z ustawą o grach hazardowych. W związku z powyższym nasze strony zostały tymczasowo zablokowane. Nie musimy chyba nikogo przekonywać, iż nasz projekt był w zamyśle internetowym widowiskiem telewizyjnym, w którym uczestnicy influencerzy dostają wynagrodzenie za występ, nie ryzykują własnymi środkami oraz mają dodatkową szansę wygrania dużych nagród pieniężnych. W naszym mniemaniu żadna z powyższych przesłanek nie spełnia kryteriów gry hazardowej w rozumieniu ustawy o grach hazardowych. Nigdy, jako Casino Star, nie promowaliśmy hazardu, a nikogo do niego nie nakłanialiśmy. Ostatnie miesiące ciężko pracowaliśmy nad tym projektem i możemy Wam obiecać, że zrobimy wszystko, aby wyjaśnić to nieporozumienie i móc zaprezentować Wam produkt rozrywkowy, jakiego jeszcze na polskim rynku nie było. Czekajcie na kolejne komunikaty, będziemy informować Was na bieżąco. Jest to niewątpliwie ogromny cios dla federacji, jednak zapowiadają, że pomimo przeciwności losu event z pewnością się odbędzie i czeka nas niesamowite widowisko. Pamiętajmy, że jedna federacja miała już problemy dzień przed galą, a nazywała się Royal Division i miejmy nadzieję, że tym razem nie zobaczymy ponownie Karimat. Standardowo sekcja komentarzy należy do Was, a jeśli materiał Cię zaciekawił, to zostaw po sobie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, jeśli jesteś nowy. A ja tymczasem się żegnam, siemaneczko i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!